Sąsiad mi zaczął wiercić. Smaug Potężny był najgroźniejszym smokiem drugiej ery. Ja jestem Wojtek i dzisiaj opowiem wam o najgroźniejszej pladze świata. Smaug urodził się w północnej części Śródziemia, zamieszkiwanej przez smoki po dziś dzień. Smaug jako nieliczny pokonał to, tamtą trasę do Ereboru. Żeby się tam dostać, trzeba było wyruszyć na północ, przemierzając po kolei Mroczną Puszczę, Erebor oraz Góry Szare. Smaug był największym smokiem, który żył w drugiej erze Śródziemia i wyruszył w drogę do Ereboru, gdy był jeszcze stosunkowo młody. Kiedy dotarł tam, był dwa tysiące siedemset siedemdziesiąty rok drugiej ery. Zniszczył wtedy miasto Dal i przejął Erebor. Smaug miał jednak pewne słabości, na przykład to, że kochał złoto bardziej niż cokolwiek innego na świecie i był na jego punkcie niesamowicie zboczony. Na przykład pozwoliłoby komuś z zewnątrz manipulować smokiem przez obiecanie mu wielkiego bogactwa. Również jego słabością było to, iż na brzuchu miał bardzo czuły punkt i jego łuski były w tamtym miejscu bardzo cienkie. Smaug miał też wiele nazw, choć miał jedno imię. Miał pseudonimy takie jak Smaug Potężny, Smaug Wspaniały, Smaug Złoty czy Król pod Górą. Ponieważ przejął Erebor, był tam królem przez praktycznie całe swoje dorosłe życie. Umarł on w dwa tysiące dziewięćset czterdziestym pierwszym roku z ręki Barda z miasta na jeziorze. Po próbie zabicia go przez kompanię Thorina Dębowej Tarczy. Podsumowując, Smaug był bardzo dużym i potężnym smokiem, a od jego urodzenia nie, nie urodził się większy smok. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobał ten filmik, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeszcze przed każdym filmikiem będę robił ankietę na karcie społeczności, żebyście mogli wy zadecydować, jaki chcecie następny film. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!